Ja jeśli mogę, korzystając, rozszerzając ten porządek obrad, to co przedstawiał Pan Przewodniczący, więc w dniu jutrzejszym, ponieważ radni byli na styczniowej sesji bardzo mocno zainteresowani wysokością kontraktów, generalnie jeśli chodzi o opiekę specjalistyczną, opiekę medyczną, lekarską. I, i istota jest taka, jest to forma informacji, te dwa punkty, zarówno kontrakty w aspekcie systemu ochrony zdrowia, jak też stan infrastruktury przeciwpowodziowej. Na ten punkt dotyczący wysokości kontraktów poprosiliśmy kierowników naszych placówek, aby oni bezpośrednio poinformowali radnych i osoby, które będą uczestniczyć w jutrzejszej sesji, o wysokości tych kontraktów, o możliwościach, tak żeby bez udziału, bez pośrednictwa, czy to radnych, czy to prezydenta miasta, mieszkańcy mogli się dowiedzieć, jak to jest z tymi kolejkami, jak to jest z dostępnością do świadczeń specjalistycznych. Oprócz tego przy tej okazji tak brzmi niegroźnie punkt nadanie statutu Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega. Jak Państwo wiecie, ten etap prac do miesiąca września powinien się zakończyć. Oczywiście on w pełni nie kończy prace rewaloryzacyjne przy Zamku Dzikowskim, bo wciąż będzie nam brakowało ponad czterech milionów, żeby zakończyć pracę na pierwszym piętrze i na poddaszu. Natomiast e, oczywiście cały parter z częścią pierwszego piętra będzie już e, na tyle mm, ukończony, że będzie można przygotowywać ekspozycję. To, co pan dyrektor Wójcik mówił, będzie można e, te wypożyczone z innych e, muzeów czy też bibliotek eksponaty sprowadzać do zamku w Dzikowie. E, I ponieważ jakby funkcja zamku <clears throat> musi zostać wpisana,
Znaczy nie wypożyczone, bo one są zwracane właśnie.
to znaczy no zwracane w jednym, ale nie, niektóre, niektóre elementy, jak na przykład z Muzeum w Łańcucie piękne meble będą udostępniane w ramach współpracy między, dokładnie, międzymuzealnej.
One były wypożyczone. Mhm. Na zasadzie wypożyczenia.
W związku z tym część elementów wyposażenia, nad którym już od paru lat prowadzi rozmowy pan dyrektor Wójcik, no będą nam użyczane, mówiąc tak, tak elegancko. Więc yy, zaszła potrzeba nadania nowego statutu Muzeum Miasta Historycznego Tarnobrzega. W tym statucie, krótko mówiąc, jest zawarte, jest zawarte, że Zamek w Dzikowie będzie miejscem, gdzie będzie eksponowana kolekcja, tak zwana kolekcja dzikowska. No w przyszłości, zgodnie z tym statutem, w przyszłości dotychczasowy spichlerz byłby Muzeum Zagłębia Siarkowego.
Taki jest plan.
Taki jest plan. Wiem, że pan dyrektor Wójcik jest w kontakcie z no, przedstawicielami ginącego już przemysłu siarkowego na terenie naszego miasta, Stowarzyszenia Inżynierów Techników Górnictwa, organizatorów dorocznej karczmy kultywującej, Stowarzyszenia Organizacji Kultywującej tradycję górnictwa siarkowego na naszym terenie, na terenie miasta i, i powiatu. Więc idea jest taka, żeby w przyszłości ten spichlerz i te zbiory, które siłą rzeczy ze spichlerza zostaną przeniesione do, do, do zamku w Dzikowie. Tam ulokowały się wszelakie zbiory dotyczące siarki. Przypominam, kiedyś w Baranowie było, w czasach, kiedy patronat nad Baranowem, mecenat kultury sprawował duży, wówczas dwunastotysięczny K Z P S, to w zamku w Baranowie była stała ekspozycja no, dotycząca eksploatacji siarki. Więc podobne, podobny pomysł na zagospodarowanie spichlerza mają władze Muzeum Historycznego Miasta, ponieważ statut wprost musi zaopiniować minister kultury i dziedzictwa narodowego, więc w Wigilię Wigilii dwudziestego trzeciego kwietnia ten statut został pozytywnie zaopiniowany przez pana ministra Zdrojewskiego, przesłany. No i tu już jakby ostatnia rola to jest Rady Miasta, żeby ten nowy statut uchwalić.
Kwietnia?
dwudziestego trzeciego grudnia.
No, powiedział pan kwietnia.
Wigilię Wigilii dwudziestego trzeciego grudnia.
No właśnie.
E, e, więc e, tak wyjaśniam, zespół interdyscyplinarny e, to jest taki zespół wynikający z ustawy e, o zapobieganiu przemocy i innych ustaw z zakresu pomocy społecznej. E, będzie się on składał z przedstawiciela MOPR-u, policji, e, Straży Miejskiej. To jest takie ciało, które ma interweniować. Nie powiem, że to taka specjalna komisja na podstawie przepisów ustawowych, która ma interweniować na podstawie informacji z instytucji pomocy społecznej naszego miasta w sytuacjach, kiedy krzywda się dzieje dziecku, źle się dzieje w rodzinie. To wynika wprost z ustawy. O kwestiach zwolnień od podatku rolnego gruntów, podatku od nieruchomości, gruntów i budynków już, już mówiłem. I to jest to, co zapowiadaliśmy wspólnie, kwestia zmiany regulaminu uchwały, uchwały w regulaminie utrzymania czystości porządku na terenie miasta. Chcielibyśmy, aby mieszkańcy, właściciele czworonogów przestrzegali zasady sprzątania po swoich przyjaciołach czworonożnych i w związku z tym na początek Straż Miejska wespół z Towarzystwem Tarnobrzeskim Stowarzyszeniem Przyjaciół Zwierząt, Ogród Świętego Franciszka, pełna nazwa, będzie edukować mieszkańców w najbliższym czasie. Przygotujemy się do tego w odpowiedni sposób wydawniczo, że stosowne zmiany w regulaminie zostały poczynione na ostatniej sesji. Na czym te zmiany głównie będą polegały? Na tym, że do tej pory, kiedy radni, ja też również jako radny podnosiłem temat, pozostałości pospacerowych, żeby ładnie brzmiało. Podnosiłem ten temat, zawsze spotykałem się z niemożnością polegającą na tym, że żeby były zestawy spacerowe, to muszą być specjalne kosze i szukaliśmy rozwiązania. Szukaliśmy rozwiązania, jak to funkcjonuje w innych miastach i takim prostym, najprostszym rozwiązaniem, e, ponieważ te woreczki na te pozostałości pospacerowe są biodegradowalne, w związku z tym je można wrzucać, umieszczać do normalnego pojemnika kosza na śmiecie znajdującego się przy ulicy. I założenie tej akcji jest takie. Straż Miejska wespół z, ze stowarzyszeniem będą promować tą ideę. Na, na początku również napominając właścicieli no, czworonogów. Każdy właściciel pieska, choćby płacący podatek do miasta, oprócz numerku będzie otrzymywał zestaw pakietów. W jednym pakiecie jest około ile tych torebek spacerowych? No tak, żeby to wystarczało w skali roku. W tej chwili no, wystosowaliśmy zapytanie do kilku firm, które produkują takie, takie zestawy. Około tysiąc takich zestawów dla właścicieli no, czworonogów chcemy zamówić i przy okazji w Straży Miejskiej w Urzędzie można, Miasta będzie taki zestaw odebrać. No i na początku cóż, no będziemy przekonywać mieszkańców, że tak należy robić, edukować. No a w momencie, kiedy, kiedy te środki zawiodą, no to cóż, Straż Miejska będzie egzekwować regulamin, który, miejmy nadzieję, jutro radni, czy zmiany w regulaminie utrzymania czystości porządku na terenie miasta radni, radni uchwalą. Oprócz tego taką ciekawą formą graficzną to jest jeden z projektów, będziemy chcieli też wywołać jakąś dyskusję, bo, bo kuluarowo zawsze, zawsze na ten temat wielu mieszkańców dyskutuje. Ja przy okazji tych zebrań środowiskowych z panem przewodniczącym byliśmy na, na wszystkich dotychczas zebraniach i, i jeśli chodzi o osiedla miejskie, tam wprost mieszkańcy do, do, domagają się jakiejś reakcji, bo to jest widoczny problem, który się ujawnia szczególnie po okresie zimowym, po okresie, kiedy topnieje śnieg. O taką ciekawostkę, e, nawiązując do symboliki Bartosza Głowackiego, taki, taki mamy pomysł na zwrócenie, zwrócenie uwagi,
Bliżej buzi.
że to jest może nie problem społeczny, ale to jest kwestia, kwestia, kwestia podejścia do tego. Chcemy mieć czysto, więc musimy zacząć wymagać również, również od siebie. Jeśli chodzi o pozostałe punkty, tu pan przewodniczący wspomniał, te stowarzyszenia, tam były zapisy imienne wprost, czy to Stowarzyszenie Samorządów Terytorialnych Województwa Podkarpackiego, dla mojego poprzednika, czy też dla przewodniczącego Rady Związek Powiatów Polskich, Podkarpacka Sieć Szerokopasmowa, gdzie, gdzie siłą rzeczy za zagadnienia quasi inwestycyjno-techniczne odpowiadał w poprzednim układzie władzy wykonawczej prezydent Wójtowicz, dzisiaj odpowiada prezydent, wiceprezydent, zastępca prezydenta Robert Niedbałowski, więc tego typu zmiany następują. I rzeczywiście ostatnia rzecz, która ja się nie upieram, natomiast to, to taka inicjatywa wyszła, jest Stowarzyszenie Związek Miast Nadwiślańskich z siedzibą w Toruniu. To stowarzyszenie grupuje samorządy skupione w u zbiegu Wisły, które, które sąsiadują z Królową Polskich Rzek. I to stowarzyszenie generalnie ma na celu aktywizację instytucji władz odpowiedzialnych za uregulowanie biegu Wisły. No dopóki nie było powodzi wokół tematu regulacji rzeki Wisła się nie dyskutowało. Zresztą jak Państwo pamiętacie, i premier, i, i przepraszam, minister M S W I A Miller i, i rząd wiele mówił o programie dla nas istotnych uregulowań kwestii programu Górnej Wisły. Im więcej czasu od, mija od tej pierwszej, drugiej fali powodziowej, tym o tym programie jest coraz ciszej. Złożono nam taką propozycję przystąpienia jako samorządowi, który no, został dotkliwie dotknięty skutkami ubiegłorocznej powodzi i radni będą mieli szansę się wypowiedzieć. Jeśli zdecydują radni, że przystępujemy do tego stowarzyszenia, to oczywiście będziemy cele statutowe wraz z innymi uczestnikami podejmować. Jeśli nie, no to jest to jedna, jedna z propozycji. To stowarzyszenie na przykład, z tego co wiem, w układzie Tarnowa i, i, i tej górnej części Wisły czyni naciski na te zarządy regionalne. Dla nas to jest, czyli ta instytucja, która odpowiada za tak zwany stan międzywale i bezpośrednie regulacji Wisły. Dla nas to jest najbliżej położony zarząd regionalny, jest w Krakowie, prawda? To, co z czym miał burmistrz Borowski, zresztą Sandomierz należy do tego stowarzyszenia. Burmistrz Borowski miał problem wyegzekwowania słynnego zgody na wycinkę drzew i, i zieleni w tym terenie, który należy do Natury dwa tysiące, który w jakimś znacznym stopniu przyczynił się do spiętrzenia Wisły przed, przed mostem. Taka inna ciekawostka, oby takiej sytuacji nie było, no, członkowie tego stowarzyszenia należący, solidaryzując się na przykład z Sandomierzem, udzielili Sandomierzowi finansowej pomocy. No, takie przedłożenie na sesję radnym przedstawiłem. Prezes Związku Miast Nadwiślańskich zwrócił się z, pro, z propozycją Zdecydowałem się przedstawić, przedstawić tutaj kosztów, kosztów przynależności do stowarzyszenia. Jakakolwiek przynależność do stowarzyszeń w Polsce na ogół regulowane jest to w ten sposób, że to jest stała kwota pięćdziesiąt groszy od mieszkańca, czy to jest przynależność do Związku Miast Polskich, czy to jest przynależność do, do powiatów.
Powiatów.
Tutaj nie ma konkurencji, że ktoś sobie jakoś próbuje. To są koszty funkcjonowania jakichś spotkań wspólnych, wspólnych inicjatyw. I z mojej strony, szanowni państwo, szanowni państwo, tyle. Tak.